Witam Państwa. Trwają Mistrzostwa Europy w piłce nożnej i może powiemy sobie coś na ten temat. Wielu z Państwa pewnie śledzi mecze, bo czy chce, czy nie chce, to ktoś tam z rodziny ogląda, prawda? Więc te mecze się ogląda. No i na pewno wiedzą Państwo, że Polska przegrała mecz, kolejny ważny mecz na Mistrzostwach Europy i jako pierwsza drużyna odpadła z mistrzostw. Akurat tak się złożyło, że ja miałem okazję zaobserwować, jak ludzie przeżywali ten mecz. Były krzyki, wyzwiska w stosunku do sędziego. Po straconym golu było wręcz przedrzeźnianie Polski i tego hasła Polska, Polska, biało-czerwoni. Było też takie sarkastyczne, prawda, dziękowanie Polakom za, w cudzysłowie, piękną grę i tak dalej. No i były to reakcje często ludzi, proszę Państwa, którzy nie są jakimiś wielkimi fanami futbolu, tak na co dzień. Nie są też być może kibicami polskiej reprezentacji, no ale widać było, że jakoś tak udzieliły im się te emocje, prawda? Dali się ponieść tym emocjom. No i jakby widział to Emil Cioran, nasz ulubiony filozof, to by pewnie się mocno zdziwił tym, co widzi. No tak, ale w każdym bądź razie piłkarze jak zwykle zawiedli kibiców. I proszę Państwa, który to już raz, prawda? Który to już raz jechaliśmy na mistrzostwa z wielkimi nadziejami, a skończyło się tak jak zwykle. Jest takie powiedzenie, że Polacy najpierw grają mecz otwarcia, później mecz o wszystko i mecz o honor. I to się bardzo często powtarza, więc tutaj nie ma chyba zaskoczenia, chociaż za każdym razem mamy jakąś nadzieję, prawda, na jakiś cud. I proszę Państwa, ja jestem też od dziecka kibicem. I proszę Państwa, historia mojego kibicowania to jest po prostu nieustanne pasmo rozczarowań. Bo ja pamiętam jeszcze mecze na mundialu w Meksyku w 1986 roku. Tam graliśmy bardzo kiepsko. W końcu doszło do trzeciego meczu i tam przegraliśmy 0-3 z Anglią. No i później w 1/8 graliśmy z Brazylią i było 0-4. Pamiętam nawet, z kim oglądałem ten mecz. Oglądałem wtedy ten mecz ze szwagrem mojej babci, tak? I pamiętam te słowa też pana Dariusza Szpakowskiego, który po którejś tam bramce Brazylijczyków, chyba na 3-0 dla Brazylii, po prostu powiedział coś takiego. Koniec marzeń, koniec snów. Tak, żegnamy się z mistrzostwami. No i to było strasznie przykre. Strasznie przykre. No i później, proszę Państwa, to było pasmo nieustannych przegranych polskiej reprezentacji. To były Prawda, każde eliminacje do kolejnych mistrzostw świata czy Europy to były przegrane. Nie kwalifikowaliśmy się na kolejne mundiale. Dopiero po wielu, wielu latach dostaliśmy się na mundial w Japonii i Korei. No i tam oczywiście odpadliśmy też jako jedni z pierwszych, prawda? Nie wyszliśmy z grupy. I to się powtarzało później na kolejnych imprezach. No i tutaj warto się zastanowić, skąd w Polakach jest taka miłość do piłki i taka wiara w to, że możemy coś w tej piłce nożnej zdziałać. Wszyscy słyszymy te różne piosenki kibiców, tak, już za 4 lata, już za 4 lata Polska będzie mistrzem świata. I tego typu przyśpiewki. No i warto się zastanowić, skąd się to może brać. Bo moja teza jest po prostu taka, że my się nie nadajemy do tego sportu jako naród. Ale skąd się to może brać? No podejrzewam, że te sukcesy Orłów Górskiego w latach 70. spowodowały, że nam się wydaje, że my jesteśmy predysponowani, tak, do tego sportu i możemy coś w nim osiągnąć. No bo tutaj warto zaznaczyć też, <coughs> że piłka nożna jest, przepraszam bardzo, piłka nożna jest najpopularniejszym sportem na świecie. No i w związku z tym kraj, który jest w tym dobry, no to jest to dość duża reklama dla takiego kraju. I fajna sprawa, tak? Natomiast, proszę Państwa, to, że my rzeczywiście zajęliśmy dwa razy trzecie miejsce na mundialu, bo to było na mundialu w Niemczech w 1974 roku i na mundialu w Hiszpanii w 1982 roku również zajęliśmy trzecie miejsce. Wtedy za trzecie miejsce to był srebrny medal. No i widocznie po tych sukcesach Polacy uznali, że po prostu piłka nożna to nasz sport narodowy, sport, który nam leży, w którym możemy być zawsze w czołówce światowej. No i to jest rzeczywiście sport najpopularniejszy w świecie. No i Polacy jako ambitny naród, no na pewno chcieli być zawsze w tym sporcie mocni, tak? Gdzieś w czołówce. No i proszę Państwa, i stąd chyba się wzięło to przekonanie, że po prostu ten sport pasuje do nas.
Tymczasem jest to nieporozumienie. Bo ja uważam, że Polacy to ogólnie nie mają w swoim DNA skłonności do pracy zespołowej, do sportów zespołowych. Polacy są raczej indywidualistami, no i w sportach indywidualnych faktycznie możemy osiągać wiele i w historii osiągaliśmy wiele sukcesów. Ja pamiętam, że jeszcze za czasów PRL-u to telewizja publiczna starała się pokazywać każdy sport. Naprawdę każdy sport. Nawet szachy. Pamiętam, że analizowano ruchy Kasparowa i Karpowa, gdy był ten ich słynny mecz o Mistrzostwo Świata. Telewizja pokazywała judo, pokazywała zapasy, pokazywała podnoszenie ciężarów, zawody lekkoatletyczne, wioślarskie, kajakarskie. Bardzo często pokazywano łyżwiarstwo figurowe, pokazywano gimnastykę sportową, gimnastykę artystyczną. Naprawdę każdy sport pokazywano, a teraz jest tylko piłka i piłka, prawda, i w tą piłkę się ładuje tyle kasy, no ale my nie mamy talentu do tego sportu, proszę Państwa. No bo, proszę Państwa, dwa razy trzecie miejsce na świecie to wcale nie jest tak dużo, jakby się mogło wydawać. Ten dorobek nasz jest bardzo skromny. Bo zwracam Państwu uwagę na to, że do tej pory były 22 edycje mundialu. No i Polska zajęła dwa razy trzecie miejsce. Co biorąc pod uwagę populację Polski, prawda, że prawie 40-milionowym narodem jesteśmy, no to nie jest niczym nadzwyczajnym. A wręcz bym powiedział, że to jest słaby wynik. To jest wynik właściwie zgodny ze statystyką, bo taki kraj jak Polska to właściwie na tyle imprez, 22 mundiale i ileś tam mistrzostw Europy, to co jakiś czas powinien gdzieś jakieś miejsce na podium zająć. Tak sama statystyka mówi. Więc te trzecie miejsca to naprawdę to nie jest nic. A to był taki prawdopodobnie jakiś taki wypadek przy pracy. Nic nadzwyczajnego. Natomiast my się tymi sukcesami zachłystujemy i wyobrażamy sobie, że po prostu my się nadajemy do piłki nożnej. No nie, nie, bo przypominam Państwu, że na przykład Czechy, czyli naród 4 razy mniejszy od Polski, no tutaj będę mówił o Czechosłowacji, więc powiedzmy, że 2,5 raza mniejszy, tak? No i 2,5 raza mniejsza Czechosłowacja potrafiła być 2 razy wicemistrzem świata.
Proszę Państwa, oni byli dwa razy na drugim miejscu na świecie. Co prawda to były odległe czasy, 1934 rok i 1962, no ale byli, a Polacy nie byli, tak? I dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, warto przypomnieć, że Czechosłowacja zdobyła Mistrzostwo Europy w 1976 roku. Wtedy w składzie mieli tego słynnego Antonina Panenkę, który tak świetnie wykonywał rzuty wolne i rzuty karne. No i prawda, Czesi też byli wicemistrzami Europy w 1996 roku. A tymczasem Polska w ogóle nic nie zdziałała na Mistrzostwach Europy. I tak samo w porównaniu z Węgrami bardzo blado Polska wypada, no bo Węgrzy też, naród od nas mniejszy 4 razy, prawda, a potrafił być dwa razy wicemistrzem świata w 1938 i w 1954 roku. No więc te sukcesy Polski to jest nic, naprawdę. Szwecja przecież też dużo mniejsza ludnościowo od Polski, a potrafiła być wicemistrzem świata i potrafiła być dwa razy na trzecim miejscu i też miała chyba dwa razy czwarte miejsce, więc proszę zobaczyć, tak, malutka Dania, maluteńka, prawda? Ile tam jest mieszkańców? 5-6 milionów? Była mistrzem Europy w 1992 roku. Grecja była mistrzem Europy w 2004 roku. Ja już nie chcę wspominać tutaj o takich potęgach jak Holandia, Włochy, Hiszpania, Niemcy i tak dalej. Więc naprawdę my nic w tej piłce wielkiego nie osiągnęliśmy, proszę Państwa. Więc skąd ten hurra optymizm? Nawet analizując dokonania klubów piłkarskich, tak, to my też w tej piłce klubowej nic nie osiągnęliśmy. Żadna polska drużyna, żaden polski klub nie zdobył żadnego pucharu. Co prawda Górnik Zabrze i Legia dotarły te kluby do finału europejskiego pucharu, ale go nie zdobyły. A przypominam Państwu, że rumuńska drużyna na przykład zdobyła najważniejszy puchar na Starym Kontynencie, bo Steaua Bukareszt w 1986 roku zdobyła Puchar Ligi Mistrzów. Wtedy to się nazywał Puchar Europy. Tak nie było Ligi Mistrzów, był Puchar Europy. No i oni wtedy ten puchar zdobyli. To było wielkie zaskoczenie, bo w finale pokonali FC Barcelonę. Zresztą o tym sukcesie wspominał pan Donald Tusk podczas wizyty w Rumunii. Tam on wspominał też o Cioranie. No to wszystko było pewnie obliczone na to, żeby zdobyć sympatię Rumunów. No niemniej jednak rzeczywiście tamten sukces Steauy Bukareszt to było ogromne osiągnięcie piłki rumuńskiej. No i proszę zobaczyć, tak? Więc nawet Rumuni się mogą czymś pochwalić, a Polska nie. Przypominam Państwu, że taki klub jak Crvena Zvezda Belgrad też wygrał Puchar Europy.
Czyli dzisiejszy Puchar Ligi Mistrzów. Więc my naprawdę nie mamy żadnych sukcesów w piłce nożnej. Nie mamy talentu do tej gry. W ogóle do gier zespołowych, bo co prawda rzeczywiście w siatkówce coś tam osiągnęliśmy, no ale podejrzewam, że w siatkówce jest 6 graczy na boisku, tak? Natomiast w piłce nożnej 11 facetów musi się dogadać i tu jest ta trudność, wydaje mi się właśnie. Bo my jesteśmy indywidualistami, proszę Państwa. I to jeszcze jest kwestia taka, że futbol teraz stał się wielkim biznesem i po prostu też ten biznes jest dla nas za duży, bo też go nie ogarniamy. Mamy fatalną ligę, bardzo słabą i pełną przekrętów. Przecież to, co było pokazane w filmie Janusza Zaorskiego pod tytułem Piłkarski poker, to nie jest żadna fikcja, proszę Państwa, bo sam pan Zaorski właśnie wielokrotnie mówi o tym, że to, co pokazał w swoim filmie, to jest tylko komediowe ujęcie tego, co działo się w realu, czego nasłuchał się od trenerów, działaczy, dziennikarzy. Zresztą potwierdzeniem tych patologii w futbolu, które pokazał pan Zaorski w filmie Piłkarski poker, no było to, co się parę lat później stało. A co się takiego stało? No w 93 roku mieliśmy słynną Niedzielę Cudów. I nie wiem, czy Państwo pamiętają tą Niedzielę Cudów, to było takie wydarzenie, które wstrząsnęło całym światkiem piłkarskim w Polsce, ale nie tylko w Polsce, w Europie, no bo chodziło o ostatnią kolejkę tamtego sezonu, 92-93, i wtedy przed ostatnią kolejką rozgrywek ligowych w tabeli prowadziła Legia Warszawa przed ŁKS-em Łódź, ale oba te kluby miały tyle samo punktów, tam tylko Legia Warszawa miała bilans bramkowy lepszy o 3 gole od klubu z Łodzi. No i w ostatniej kolejce te kluby rzeczywiście tam grały swoje mecze. Te mecze odbywały się o tej samej porze, żeby jak gdyby drużyny nie sugerowały się wynikiem drugiego meczu, tylko grały na całego. No ale wiadomo, no, wtedy nie było komórek, ale informacje docierały do trenerów, do działaczy, do piłkarzy na boisku, no bo były telefony, były faksy i tak dalej. No i proszę sobie wyobrazić, że informacje z jednego boiska docierały na drugie i te kluby zaczęły strzelać po prostu te gole jak na zawołanie, żeby po prostu prześcignąć w bilansie bramek <laughs> drugą drużynę i zostać mistrzem Polski. No i na końcu okazało się tak, że ŁKS wygrał swój mecz 7-1, a Legia Warszawa 6-0. No i oczywiście wszyscy, którzy to obserwowali, to zdawali sobie sprawę, że tam doszło do jakiejś korupcji, bo to jest niemożliwe, tak, żeby nagle tak wysoko te oba kluby wygrały swoje mecze. No i oczywiście tam chyba nie udowodniono nikomu żadnej winy. Natomiast władze Polskiego Związku Piłki Nożnej postanowiły anulować te mecze, ukarać obie drużyny i przyznać Mistrzostwo Polski trzeciemu w tabeli Lechowi Poznań. I co prawda nie udowodniono nikomu winy, no ale swoistym epilogiem tej sprawy jest fakt, że w 2021 roku piłkarz Wisły Kraków z tamtego właśnie sezonu, Grzegorz Szeliga, no przyznał się do sprzedania meczu z Legią Warszawa. A więc widzimy, jakie patologie w tej piłce, prawda, polskiej były. Ale wracając jeszcze do tego filmu Piłkarski poker, ja polecam Państwu ten film. Kto tego filmu jeszcze nie widział, to bardzo zachęcam. To bardzo udany polski film. Właściwie to taka komedia, tak? Tam jest świetnie ukazane to środowisko piłkarskie w Polsce. Jest świetna muzyka Piotra Figla. Ja bardzo lubię ten film i wielokrotnie już go widziałem. I jako ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że Janusz Zaorski, żeby po prostu nie mieć jakby przeszkód w realizacji filmu, żeby nikt mu nie rzucał kłód pod nogi, no to okłamywał działaczy klubów, że robi film pod tytułem Kocham piłkę. I po prostu to jakoś tak zmyliło tą mafijne środowisko piłkarskie, no i umożliwiło panu Zaorskiemu po prostu realizację filmu, nagrywanie różnych scen, czy to na stadionie, czy w szatni klubów. No i jedną z najzabawniejszych scen w tym filmie jest, proszę Państwa, taka scena, że sędzia przyjeżdża do miasta Łodzi, tak, witają go działacze łódzkiego klubu i po prostu jest rządek pań, stoi i sędzia sobie wybiera panie do towarzystwa, tak? I mówi pani, pani i pani. A taka jedna okularnica się odzywa, a ja? A sędzia się odwraca, widzi, że ona tak nie jest za bardzo urodziwa i mówi, pani nie i jeszcze długo, długo nie. <laughs> To jest taka zabawna scena, ale działacze łódzkiego klubu od razu się pytają, panie sędzio, aż trzy? A on odpowiada, miały być trzy gole? No, <laughs> prawda? Więc niesamowity film, naprawdę zabawny. Ty nie gorzoła pij, ty lepiej trenuj, ty za granicę jedziesz, ty ciulu jeden. I prawda, żona <laughs> uderza w głowę swojego męża, który <laughs> ma wyjeżdżać na zachód, zarabiać prawdziwe pieniądze. Ale tam jest jeszcze też taka scena przed stadionem w Białymstoku. W tej scenie gra Marian Opania. On tam gra w tym filmie takiego byłego piłkarza, który robi różne przekręty wokół meczów. No i on w samochodzie, prawda, zabawia się z dostarczoną mu dziewczyną, tak, cały samochód się buja, no ale w radiu słucha meczu, prawda, bo tam od tego meczu wiele zależy. I po prostu w tej relacji jest tak, i proszę Państwa, komentator krzyczy, jest gol? On zatrzymuje, prawda, działanie, samochód przestaje się bujać, nie, nie ma gola. <laughs> I wraca do dzieła. Ale z tego, co słyszałem od jednego z dziennikarzy, to akurat tam pod stadionem w Białymstoku to doszło akurat do trochę innej sceny, bo sędziemu zapłacono w ten sposób, że bo po prostu dziennikarz zaobserwował, że do bagażnika samochodu sędziego ładowano kilogramy miejscowych wyrobów mięsnych i po prostu dziesiątki butelek wódki i to była jak gdyby taka właśnie łapówka dla sędziego. Tak, a więc proszę Państwa, no widzimy, że po prostu my nie ogarniamy biznesu, jakim się stał futbol. No i też, proszę Państwa, ten sport nie jest dla nas, bo tam się po prostu musi dogadać 11 facetów, nie mówiąc już o trenerach, działaczach i tak dalej, więc ani do biznesu piłkarskiego się nie nadajemy, ani do sportu się nie nadajemy. Ale proszę Państwa, tutaj jeszcze może Państwu powiem ciekawostkę, bo ja usłyszałem z ust Janusza Zaorskiego no prawdziwą sensację, bo on zasugerował w którejś z rozmów, że w 1998 roku, kiedy się odbywał mundial we Francji, to Francja mogła kupić sobie Mistrzostwo Świata, proszę Państwa. No bo wtedy mundial odbywał się właśnie we Francji. Finał był chyba bodajże parę dni przed Świętem Narodowym Francji, który przypada na 14 lipca. Nie wiem, czy finał był 14 lipca, czy parę dni wcześniej, czy później, ale w każdym bądź razie no, pan Zaorski zasugerował, że Francji się naprawdę bardzo opłacało, żeby za wszelką cenę zdobyć to Mistrzostwo Świata i mieć taką możliwość, żeby się chwalić najlepszą drużyną w najpopularniejszym sporcie na świecie. No i tam rzeczywiście on tę rewelację usłyszał od jakiegoś dziennikarza zagranicznego. I wydaje mi się, że może być coś na rzeczy, dlatego że przypominam Państwu, że tuż przed meczem finałowym coś bardzo złego stało się z Ronaldo. Do dzisiaj nie wiadomo, co tak naprawdę tam się stało. I były informacje na ten temat, że Ronaldo zaniemógł nagle i tak dalej. No tam były pewnie dziwne rzeczy, a więc widzimy, że po prostu futbol, który stał się gigantycznym biznesem, tam może dochodzić do ogromnych przekrętów. Zresztą warto tutaj wspomnieć, że te zakłady buchmacherskie, które po prostu rozrosły się strasznie, tak, gdzie teraz już można obstawiać nie tylko wyniki meczów, ale i praktycznie wszystko, tak, ile będzie żółtych kartek, ile czerwonych, w której minucie padnie bramka, kto strzeli i tak dalej, i tak dalej, ile będzie rzutów z autu. No to jest gigantyczny biznes i po prostu gigantyczna też pokusa dla wszystkich, prawda? I proszę Państwa, ten futbol, ta piłka nożna straciła swój urok, ten romantyzm, który miała. Ja pamiętam na przykład, że kiedyś to było tak, że każdy klub miał inny stadion. Ten stadion inaczej, wokół stadionu było zupełnie inaczej. I sam stadion też wyglądał inaczej, w każdym mieście. I po pierwszych zdjęciach w zasadzie już można było się zorientować, gdzie ten mecz jest, czy w Sosnowcu, czy w Poznaniu, czy w Katowicach, czy w Łodzi. A teraz wszystko jest takie ujednolicone. No i te gigantyczne pieniądze w tej piłce nożnej powodują, że no wręcz nawet nie chce się oglądać tego sportu. Ja pamiętam też, proszę Państwa, że jedną z pierwszych książek, które właściwie to była chyba pierwsza książka, którą samodzielnie sobie kupiłem. Ja babci ukradkiem, prawda, wyjąłem pieniądze z portfela i pobiegłem jako dzieciak mały, przez miasteczko, prawda, do księgarni, żeby kupić książkę o piłkarzach, bo widziałem tą książkę u kolegi, prawda, to była książka pod tytułem Moi rywale, autorstwa Romana Hurkowskiego, Andrzeja Persona i Zbigniewa Bońka. I tam były zdjęcia piłkarzy i biogramy tych piłkarzy, tam około chyba 50 graczy było. I proszę Państwa, to były jeszcze takie stare, romantyczne czasy, gdzie po prostu tamto w zasadzie wśród tych piłkarzy to był tylko jeden piłkarz spoza naszego kręgu cywilizacyjnego. Był to Thomas Nkono, bramkarz kameruński, a reszta piłkarzy to byli piłkarze z naszego kręgu cywilizacyjnego, że tak to ujmę. I tam można było wręcz na podstawie tej takiej książeczki, prawda, się nauczyć wręcz, no jak wyglądają poszczególni piłkarze z danego kraju. Natomiast teraz jest odwrotnie. Rzeczywiście tutaj jest strasznie dużo graczy z Afryki i to też troszeczkę być może zaburza tutaj nam pewne relacje, tak? Która nacja może być lepsza, która gorsza w tej piłce nożnej.
No tak, ale moja główna teza po prostu jest taka, że piłka nożna to nie jest nasz sport. My się do tego nie nadajemy, bo jesteśmy indywidualistami. A w tym sporcie musi się dogadać 11 facetów. No i to jest bardzo trudne, proszę Państwa. No ale Polacy są bardzo ambitni, no i chcą, żeby po prostu w tym sporcie, który jest najpopularniejszy na świecie, no być w czołówce światowej oczywiście, tak? No ale my nie mamy predyspozycji niestety i to trzeba sobie powiedzieć. A skąd wiem, że nie mamy predyspozycji? No historia o tym mówi. 22 mundiale i tylko 2 razy trzecie miejsce. Co to jest? Na tak ogromny naród, 38-milionowy naród Polski, tak? Co to jest? To jest nic. Dziękuję za dzisiaj. Proszę o komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo.